Cześć i czołem, to jest nowa seria z Minecrafta. Tu się kopie dirta. A ze mną jest Timon 1715.
I dobrze. Siema wszystkim.
No. I będziemy do siebie mówić po imieniu. Czyli Szymon Stawanowski i Oskar Filipiak.
O, pająk jaskiniowy.
Żal. To jest zwykły pająk geniuszu.
Ach.
Pająki jaskiniowe są w opuszczonych kopalniach.
Wiem, pomyliłem.
I jeszcze taka mała drobnostka. Szymon nie ma oryginalnego Minecrafta, a ja mam.
Właśnie. A kisz, a kisz.
I chodź tu rąbać drzewo.
Kisz. Sorry.
Co mnie bijesz?
No sorry.
Bój się.
Gdzie ty jesteś?
Drzewo rąbę. Zbudujemy dom z dirta.
Spoko, mam 6.
A ja 20 10. Zera.
A ja zabiję kurczę.
O właśnie, trzeba zabić zwierzątka. Jakby co, to sorry za psa.
Spoko.
Nie, nie ciebie.
Aha. Bo nie ogarnąłem trochę.
Ja zrobię se siekierkę, se.
Masz crafting? Już?
No, już zrobiłem. I idę zabić krówki, bo głodny jestem. Nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie ta nowa wersja Minecrafta. Będę jadł marchewki. Jeszcze złote. Wytyfy. Tfy. Dzwoniu, dzwoniu. Odbierz. Odbieraj. Bo cię zjem. Dobra, <laughs> ja chyba muszę zrobić małe cięcie. To cięcie i widzimy się zaraz. Dobra, już jesteśmy. Szymon jest, ja jestem, jajko jest. O, no.
Chwilowe problemy techniczne.
Tak chyba będzie trochę często, bo nasz kolega ma słaby internet.
No.
Ile tu tych kurczaków? Już mam 7 jajek. 9 piórek. Nie mogę kurczaka zabić.
To dobrze.
Nie udawaj grema, bo nim nie jesteś.
Wiem.
O, psią zupkę. Nocka się robi. Ups.
Mam jedną wełnę.
A ja 10 jajek. Pa, coś ci pokażę. Jest burza. Zabójstwa. Słyszysz?
Nie.
Ja też nie. To ty.
O, burza.
Nie, to ja strzelam piorunami, bo mam taką komendę. Taki plugin.
Aha.
Trzcina cukrowa, sadzonki. A workbencha żeś nie zebrał.
Zostaw go. Możesz go zostawić.
O ja. Jak ja jestem głupi.
Co? Gdzie on jest?
Tu. Chodź szybko do domu.
Gdzie jest dom?
Tu, widzisz mnie?
Nie. Tepaj.
Ty jesteś na... Ja nie mogę.
Co?
Na nagraniu pokażę ci, gdzie byłeś.
Spoko.
Ale jak już rzucę. O, żwir. O, węgiel!
Workbencha nie...
Węgiel.
Wow, workbencha nie zabrałem.
No ja zabrałem, chodź tu.
Tak?
No, ale mojego.
A mój...
Chodź tu, bo noc się robi. Ile?
To ja chcę... Zrób mi kilofa.
Kilofa, tak?
Tak.
Masz opa? Masz. Czyli trzeba wyrzucić drewnianą siekierkę.
O Boże. Sam se zrobię.
Bo wiesz, że drewniane nie możemy używać. Bo drewniana jest do zaznaczania terenu. Patrz, wpisuję ukośnik, ukośnik wand, przywołuje mi drewnianą siekierkę. I nią się zaznacza teren. No.
<clears throat>
To tylko węgiel jako pekobla.
Mamy luksusową chatę, no nie?
No. Ale tu jeszcze tak powiększymy, będzie podłoga z lapisu, diamentowe ściany, złoty sedes.
Spoko. O.
No ja mogę zrobić ze złota.
Spoko.
Jak mi dasz 10 złotych bloków. Ale będziemy tyle mieli. Ja sobie zainstaluję X-Raya.
No.
I znowu mam bana. No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. I...
Myślałam, że na serio mówisz.
Nie, daję ci piórka.
Wiem.
Idę gdzie indziej. Na inny serwer. Dostałem bana. Więc nie pisz więcej.
Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywam, coś tam. Opa, Gangnam Style.
O.
Teraz w tych czasach to jest tyle piosenek. Nosa, nosa,
A zjem se kabanosa.
Nie je się na studiu filmowym. Jest studio filmowe.
A można pić?
Można. Zjem se czekoladę. Am niam niam. Ale dobra.
Pożycz.
Wyślę ci przez Skype'a. Coś ci podaruję.
Co?
Zrobię se fajne predatory. Masz, zrób se predatory. Aha.
O. Oddawaj.
Jestem hardcorem.
Ta, z jednej skóry mam zrobić predatory.
No bo miałem 5 i ja se zrobiłem predatory. No wiesz.
Ja chcę złote.
Złote to są merkurialne. Nie, F50.
No i co?
Nie, ten.
Idę na potworki.
Elastiko albo bomby.
Przydałaby się skrzynka.
Zrób. Ja mam dużo drewna.
No, a zrób skrzynkę jakąś, żeby coś pochować, bo ja mam prawie pełny ekwipunek.
Akurat starczyło i już nie mamy drewna.
O, to dobrze. Tutaj.
Tu.
No tu.
Tu ma być skrzynka.
Będzie latający.
Czysty hardcore. Poczekaj, jeszcze coś zrobię takiego fajnego. Patrz. O. Lodusa pokażę. <laughs> Ile ja mam tych narzędzi? Skąd ja mam te siekierki?
Ja idę na zombie.
Jakby co, to nie rób sobie nigdy drewnianej siekierki.
A. Czemu?
Bo nią nie można rąbać.
Czego?
No.
Drzewa.
Wszystkiego. Bo ona jest do zaznaczania terenu, żeby stawiać klocki. O, <laughs> zapomniałem o tym pluginie. Głupie creepery.
Mój exp. Dawaj expa.
Wujek Stasiek. Ciekawe, ile my to nagrywamy. Chyba będę musiał stoper włączać, żeby czas mierzyć.
Gdzie ty jesteś? O, mój workbench. Widzę go.
Już nadjeżdża.
Kto, co?
Jak gdzie? Dawaj mięso.
Mam.
Dawaj mięso zgniłych kurczaków. O, kopalnia. Węgiel.
Ja
Znaczy złoto. Znaczy żelazo.
se... Gdzie?
W dupie.
Au, kto mnie bije?
Sorry.
Gdzie ty jesteś?
No kopę tu. Ja tu kopę. Kopę kubla.
Kto mnie bije? A, ja jestem głodny.
Żale.
Gdzie ty jesteś? Tepaj mnie i dawaj jedzenie.
Kupse.
No nie mam nic do jedzenia.
Kupse. To chodź do domu.
A gdzie jest? O, wiem gdzie, albo i nie.
Daleko.
Zgubiłem się.
No w prawo. Za tobą.
Prawo. O, widzę cię.
Tu.
Ale ja nie mądry.
Raz w życiu powiedziałeś coś bardzo mądrego. To mi schabowe zabrał. A, tu leżą. Zresztą no, czeka diaksowy sen. Where are you? Where are you? O, siema. Siema! Za tobą.
Siema. O. <laughs>
Z czego ryjesz? Nie śmiej się. <laughs> Nie śmiej się. <laughs>
Będę.
Ty, ja mam łuk. Ze szkieleta mi wypadł. Pa. Ło.
Młody.
Masz strzały?
Strzały?
No, daj.
Nie. No nie no. Daj mi trochę jedzonka. Oj, sorry, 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 sorry.
Masz. Nie, surowego nie.
Gdzie?
Raz, dwa, trzy. Masz trzy. Kto zabrał żelazo? Dawaj żelazo.
Nie ja. Nie ja.
Dawaj żelazo.
Nie ja.
Żelazo?
Oddawaj ten no, kilof. No. I dawaj trzy te no, deski. Daj trzy deski.
Nie mam.
To i ci wyrąb.
Sam zejść. Dobra.
Jeszcze się zgubię.
Bierz te wszystkie rzeczy ze skrzyni.
Spoko.
Pa, już mamy cały stak jajek.
Po co nam jajka?
Też nie wiem. Nie niż jeszcze Nie, nie mam patyków.
Idziemy.
A workbench?
Oj tam, oj tam.
Piec.
Czeka diaksowy sen. No. A ja wiem, gdzie sobie zrobimy domek.
Chodź na zimę. Albo na szczyt góry. O, tam, zobacz, tam.
X.
Tam.
Gdzie? No właśnie tam, na górze.
Tam?
Tam.
Na samej...
Zrobimy taki wiszący domek, że będzie jakby z tego wisiał.
Spoko.
Tym hardcorem. Rąbę miecz drewnem. Znaczy drewno mieczem. No ja dobrze. Dobrze. Nie machaj tym mieczem, bo się jeszcze zatniesz. Ty jak tam?
Oj tam, oj.
Jak tam wejść?
Gdzie?
Na tą górę. Rób to, co ja.
Nie mam dirta.
No to się rozwala i się kładzie.
O ja. To jest zbyt trudne.
Już jestem. I cię nie tepnę.
To nie. Sam se poradzę.
Ty, jaki tu jest płaski teren. Jak na...
Nie rozwalaj nic.
Będę tylko... Rozwalę tylko całą górę. TNT, dobra? Wezmę sobie game moda. Dobra, chyba będziemy kończyć
Co?
nagrywanie.
Czemu?
Dobra, to jest koniec odcinka pierwszego. Część druga ukaże się wkrótce.